Nazywam się Dorota Niedźwiecka, jestem dziennikarzem E W T N Polska. Chciałam Państwu z serca podziękować za to, że wspieracie Państwo naszą telewizję. To dzięki Wam możemy produkować wciąż nowe programy. Zapraszamy do dalszego wsparcia. Szczegóły wspieram kropka e w t n kropka p l.
Autor listu do Hebrajczyków napisał: żywe jest Słowo Boże, skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Bardzo gorąco witam wszystkich Państwa w kolejnym naszym programie, w audycji Słowo ostrzejsze niż miecz. A dzisiaj porozmawiamy sobie o prymacie świętego Piotra i jego następców, a także o sukcesji apostolskiej. Czy zarówno prymat Piotra i jego następców, jak i prawda o sukcesji apostolskiej wypływają z Biblii? Zastanowimy się nad tym w dzisiejszym odcinku. Bardzo gorąco zapraszam. Proszę Państwa, sięgnijmy po e, kilka argumentów, e, które pomogą nam e, odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście głoszony w Kościele katolickim dogmat o prymacie papieża, a także o sukcesji apostolskiej znajduje swoje poparcie na kartach Biblii. O tym, że znajduje ono potwierdzenie w tradycji Kościoła, wiemy, ale zapytajmy o biblijne podstawy y, tych właśnie papieskich dogmatów i nauczania na temat y, władzy Ojca Świętego w Kościele katolickim. Jakie biblijne argumenty przemawiają za tymi dogmatami? Spróbujmy tak bardzo systematycznie, jeden po drugim, wymienić je, sięgając właśnie do kart Pisma Świętego. A ponieważ tych tekstów jest dosyć dużo, stąd wszystkie zgromadziliśmy je tutaj razem, aby nie wertować Biblii przez cały ten program. Ale zachęcam do tego, aby każdy z nas sięgnął sobie później do Pisma Świętego i jeszcze raz przemedytował fragmenty, które za chwilę omówimy. Otóż pierwszy argument, taki najprostszy za prymatem świętego Piotra, pochodzi z tak zwanych katalogów apostołów. Otóż na kartach Ewangelii pojawia się kilka takich katalogów. Jeden pojawia się także w pierwszym rozdziale Dziejów Apostolskich. Chodzi mianowicie o te fragmenty, w których wymienione są imiona dwunastu apostołów.
Sięgnijmy po jeden z nich, zapisany na kartach Ewangelii Świętego Marka w trzecim rozdziale od trzynastego wiersza. Mowa tam o Jezusie. Potem wyszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. I ustanowił dwunastu, aby mu towarzyszyli, by mógł wysyłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Ustanowił więc dwunastu. Szymona, któremu nadał imię Piotr, dalej Jakuba, syna Zebedeusza, i Jana, brata Jakuba, którym nadał przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu. Dalej Andrzeja, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Tadeusza, Szymona Gorliwego i Judasza Iskariotę, który właśnie go wydał. Proszę Państwa, wspomnieliśmy, że mamy kilka takich katalogów w Ewangeliach i jeden w Dziejach Apostolskich. Za każdym razem, za każdym razem Piotr pojawia się w nich jako pierwszy. Za każdym też razem Judasz z wiadomych względów pojawia się jako ostatni. Natomiast wewnątrz te imiona w różnych katalogach występują w różnej kolejności. Jednak nie jest tak, że imię Piotra pojawia się w środku czy na końcu, ale zawsze pojawia się jako pierwsze. Także to pierwszy argument za prymatem Piotra. Argument drugi to taki, że po wniebowstąpieniu Pana Jezusa rola Piotra była zupełnie szczególna w pierwotnym Kościele. Można by przytoczyć całą masę tekstów, zwłaszcza z dziejów apostolskich, które nam o tym mówią, ale popatrzmy choćby na sam początek. Otóż to nie kto inny jak Piotr zachęca pozostałych apostołów, aby wybrać zastępcę Judasza, aby uzupełnić grono apostołów. Wiemy, że do tego grona dołączył Maciej, a dzieje się to z inicjatywy Piotra. To nie kto inny jak Piotr w dniu zesłania Ducha Świętego przemawia wobec wszystkich apostołów i dokonuje się przyjęcie do Kościoła pierwszych wyznawców Chrystusa. Bardzo ważny moment, zaczyna się bowiem tworzyć wspólnota jerozolimska, wtedy złożona tylko i wyłącznie z Żydów. Ale niedługo później to nie kto inny jak Piotr pojawia się w domu Korneliusza, poganina, i to on przyjmuje pierwszych pogan do rodzącego się Kościoła. Czyli widzimy, że rola Piotra jest zupełnie szczególna w pierwotnej gminie chrześcijańskiej, co świadczy za właśnie prymatem Piotra. Argument trzeci dotyczy tego, co dokonało się bardzo blisko Cezarei Filipowej. Otóż, proszę Państwa, czytamy w Ewangeliach synoptycznych o tym, że pewnego razu Jezus zupełnie świadomie zabrał ze sobą dwunastu swoich apostołów i powędrował na północ dawnej Palestyny, dzisiejszego Izraela, właśnie w okolice Cezarei Filipowej, dlatego że sceneria tego miejsca jest bardzo ważna. Otóż w starożytności, jeszcze w czasach Starego Testamentu, to miejsce nazywało się Dan i to tam wprowadzono nielegalny kult bożków obcych. Tam e, nawet Izraelici dopuszczali się grzechu bałwochwalstwa, oddawali cześć obcym bogom. A jak wierzyli te obce bóstwa, to nic innego jak złe duchy, jak demony. Gdybyśmy otworzyli Psalm dziewięćdziesiąty szósty, piąty wiersz, to w języku hebrajskim czytamy, że wszyscy bogowie pogan to Elilim. Elilim znaczy tyle co nicość, pustka, ułuda. Wszyscy bogowie pogan to nicość, po prostu nie istnieją. To są zwykłe posągi kamienne czy drewniane, mają usta, ale nie mówią, mają oczy, ale nie widzą, mają uszy, ale nie słyszą. Z czasem jednak to żydowskie przekonanie, że bóstwa pogańskie są ułudą, zmieniło się. Zmieniło się w taki sposób, że gdy na przełomie trzeciego i drugiego wieku przed Chrystusem Żydzi tłumaczyli Biblię hebrajską na język grecki, tą bowiem posługiwano się w diasporze, to Psalm dziewięćdziesiąty szósty, piąty wiersz przetłumaczono w ten sposób: wszyscy bogowie pogan to daimonia, czyli demony. Utożsamiono te martwe posągi bóstw pogańskich z demonami. Izraelici zdali sobie sprawę, że poganie oddają cześć złym duchom. I to właśnie tam, w dawnym Dan, którego nazwa została później zmieniona na Cezareję Filipową, a dzisiaj też nosi nazwę Banias, to tam wybudowano świątynię ku czci bogów pogańskich. Jednym z największych bóstw tam czczonych był bożek o imieniu Pan. Jest to imię własne i dzisiaj nazwa tego miasta to Banias, właśnie pochodząca fonetycznie od bożka o imieniu Pan. To właśnie tam Jezus przyprowadził apostołów. Wiemy, że prorocy starotestamentowi walczyli z bałwochwalstwem, dlatego doprowadzili do tego, że te pogańskie świątynie legły w gruzach. I gdybyśmy dzisiaj znaleźli się, proszę Państwa, w Cezarei Filipowej, To zobaczylibyśmy niemal identyczny widok, jaki zobaczył Jezus i jego apostołowie. Zobaczylibyśmy rozwalone ołtarze bożków pogańskich, zobaczylibyśmy rozwalone ich posągi, kolumny tych dawnych świątyń, bowiem prorocy doprowadzili do zniszczenia tych pogańskich świątyń. Natomiast za y, tymi ruinami pogańskich świątyń rozciąga się potężny masyw góry Hermon, y, największa góra w dzisiejszym Izraelu. I to właśnie w takiej scenerii, popatrzmy, Jezus wypowiada do apostołów, do Piotra te słynne słowa. Otóż ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli skała. Zapewne pokazał wtedy na ten potężny masyw góry Hermon. Na tej skale zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Tu jest niezwykła ciekawostka. Otóż archeologowie dowodzą, że jedna, jedno z wejść do pogańskich świątyni wygrążonych w skałach nosiło nazwę Brama Piekieł. I dalej mówi Jezus, i Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Popatrzmy, Jezus zapowiada Piotrowi prymat. Właśnie to jest jeden z zasadniczych tekstów prymacjalnych. Ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję mój kościół. Proszę Państwa, czy chodzi o dowolną skałę? Musimy osadzić ten tekst w środowisku judaizmu czasów Jezusa. Otóż w czasach Chrystusa świątynia żydowska mogła być tylko jedna, tak jest zresztą do dnia dzisiejszego, chociaż od siedemdziesiątego roku już nie istnieje, ale prawowierna mogła być tylko jedna, jedyna świątynia dla Izraelitów. To ona wybudowana została wokół skały, którą Izraelici nazywali po hebrajsku Eben Shetiyahu, to znaczy kamień węgielny. Kamień węgielny i na nim stoi świątynia. Tym razem Jezus mówi do Piotra, to on będzie tym kamieniem węgielnym, na którym zbuduje Kościół. I chodzi już nie fizycznie o budowlę z kamieni, ale chodzi o Kościół jako wspólnotę ludzi. To Piotr jest tym najważniejszym kamieniem w tej duchowej, żywej świątyni, a jak za chwilę zobaczymy, nie tylko on, ale także i jego następcy. Eben Shetiyahu, kamień węgielny nowej świątyni, którą jest cały Kościół. Święty Paweł wielokrotnie powtarza to w swoich listach, że my wszyscy jesteśmy świątynią Boga.
Argument czwarty za prymatem. Otóż w przytoczonym przed chwilą fragmencie Jezus przekazuje Piotrowi władzę kluczy. Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Co to oznacza? Jezus znowu nawiązuje tutaj do pewnego ważnego fragmentu Starego Testamentu, a mianowicie do Księgi Izajasza, do dwudziestego drugiego rozdziału, wiersze od dwudziestu do dwudziestu dwóch. Wprowadźmy nieco do tego tekstu. Otóż mowa jest tam o zarządcy Skarbu Królewskiego. Nazywa się on Szebna i przychodzi moment, kiedy król ustanawia jego następcę. Szebna będzie odsunięty od zarządcy tego skarbu, natomiast zastąpi go niejaki Eliakim. I czytamy tam tak. Tegoż dnia powołam mego sługę Eliakima, syna Hilkiasza, oblokę go w twoją tunikę, twoją, Szebno, przepaszę go twoim pasem, twoją władzę oddam w jego ręce, on będzie ojcem dla mieszkańców Jeruzalem oraz dla domu Judy. Położę klucz domu Dawidowego na jego ramieniu. Gdy on otworzy, nikt nie zamknie, a gdy on zamknie, nikt nie otworzy. Otóż król, śmiertelny król, ma zarządcę skarbu i teraz jego władzę kluczy przekazuje kolejnemu. Jezus jest królem nieśmiertelnym. Piotrowi daje władzę kluczy, ale ponieważ Piotr jest śmiertelny, więc na zasadzie analogii do tego, co się wydarzyło w księdze Izajasza, Piotr będzie musiał tę władzę kluczy przekazać następnemu. I tak rodzi się prawda o sukcesji apostolskiej. Proszę Państwa, kolejny argument za prymatem papieża i prymatem Piotra jest taki, że znowu przeczytam przed chwilą tekście dotyczącym Cezarei Filipowej, widzimy, że Jezus zmienia Piotrowi imię. Do tej pory mieliśmy do czynienia z Szymonem, a od tej pory będzie nazywał się Piotr, czyli skała. Otóż proszę Państwa, ważny argument polega na tym, że w Ewangeliach synoptycznych ta zmiana jest zmianą stałą. Do tej pory mieliśmy do czynienia z Szymonem, od tego momentu do końca Ewangelii u synoptyków jest cały czas Piotr, czyli skała. Ten argument zyskuje na ważności, dlatego że również i inni apostołowie mieli przydomki, na przykład Boanerges, synowie gromu, Szymon zwany Gorliwym. Jednak używane są te przydomki bardzo rzadko, czasem pojawiają się tylko jeden raz. I ta zmiana imienia, dodanie przydomka nie jest zmianą stałą. U Piotra jednak jest. A więc to kolejny ważny argument za prymatem. Dalej, proszę Państwa, kolejny argument, który dotyczy prymatu Piotra, to właśnie już samo nadanie prymatu. Jesteśmy już po zmartwychwstaniu Chrystusa nad Jeziorem Galilejskim, kiedy to po cudownym połowie ryb odbywa się dialog Jezusa z Piotrem i to tam trzykrotnie Piotr wyznaje Jezusowi swoją miłość. Panie, Ty wiesz, że Cię kocham, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham, Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. I to Jezus wtedy wypowiada te słowa: paś owce moje, paś baranki moje, paś owce moje. Czyli znowu Jezus wybiera Piotra jako najważniejszego z tych apostołów i swoją dotychczasową władzę przekazuje właśnie jemu. Wiemy, że mamy tam do czynienia z bardzo piękną grą słów, mianowicie mamy termin filia, oznaczający tyle co przyjaźń, co miłość emocjonalną, uczuciową, ale mamy tam także termin agape, który wskazuje na bezinteresowność w owej miłości. Piotr mówi o takiej afektywnej miłości do Jezusa, ale wiemy, że Jezus pyta go początkowo o agape, o bezinteresowność. Piotr szczerze odpowiada, że jeszcze takiej miłości zupełnie bezinteresownej nie ma w sercu, ma miłość filia. Z czasem jednak ta jego miłość dorośnie do bezinteresowności, bo Jezus w tej właśnie rozmowie powie mu: do tej pory chodziłeś tam, gdzie chciałeś, ale gdy się zestarzejesz, pójdziesz tam, gdzie nie chcesz. Oddasz za mnie życie. Zupełnie bezinteresownie Piotr poniesie męczeńską śmierć. Mamy tu także więc taki piękny moment ukazania, że ta miłość, która jest w sercu Piotra, z czasem będzie stawać się coraz bardziej szlachetna, coraz bardziej wzniosła. To był szósty argument za prymatem. Argument siódmy, proszę Państwa, dotyczy dotkniętej już sukcesji apostolskiej. Właśnie bazując na tym fragmencie z Ewangelii Jana, paś owce moje, paś baranki moje, popatrzmy na całą historię zbawienia. W Starym Testamencie, jeden chyba z najbardziej znanych, jeśli nie najbardziej znany psalm, to psalm dwudziesty trzeci, w którym wyznajemy: Pan mym pasterzem. To Pan Bóg, Bóg Ojciec jest naszym pasterzem. Taka metafora pasterza bardzo często pojawia się na kartach Starego Testamentu w odniesieniu do Boga. Kiedy pojawił się Jezus, to w dziesiątym rozdziale Ewangelii Jana, dziesiątym wierszu mówi o sobie: ja jestem dobrym pasterzem. Czyli ta prerogatywa pasterza przechodzi na Jezusa. I teraz uwaga, Jezus za chwilę zostanie wzięty do nieba, moment wniebowstąpienia. To właśnie nad Jeziorem Galilejskim tę władzę pasterską Jezus przekazuje Piotrowi: paś owce moje, paś baranki moje, paś owce moje.
Piotr spełnia tę władzę przez trzydzieści mniej więcej lat, bo jeżeli przyjmiemy, że zmartwychwstanie Chrystusa miało miejsce około trzydziestego roku, a męczeńska śmierć Piotra to rok sześćdziesiąty, może czwarty, może sześćdziesiąty siódmy, to mamy około trzydzieści trzydzieści pięć lat, kiedy Piotr spełniał tę władzę. I gdy miał świadomość, że przychodzi moment, kiedy będzie musiał rozstać się z tym światem, kiedy poniesie męczeńską śmierć, to popatrzmy, co pisze do wyznawców Chrystusa w pierwszym swoim liście. Pierwszy list Piotra, piąty rozdział, od pierwszego wiersza. Starszych, a mamy tam termin prezbiter, tyle co kapłan, starszych więc, którzy są pośród was, proszę ja, również starszy, a przy tym świadek Chrystusowych cierpień oraz uczestnik tej chwały, która ma się objawić. I teraz uwaga, paście stado Boże, które jest przy was, strzegąc go nie pod przymusem, ale z własnej woli, jak chce Bóg, nie ze względu na niegodziwe zyski, ale z oddaniem i nie jak ci, którzy ciemiężą gminy, ale jako żywe przykłady dla stada. Kiedy zaś objawi się najwyższy pasterz, otrzymacie niewiędniący wieniec chwały. Piotr przekazuje swoją władzę pasterską następcy. W Starym Testamencie to Bóg jest nazwany pasterzem, przychodzi Jezus, który mówi sobie, ja jestem dobrym pasterzem, tę władzę pasterską przekazuje Piotrowi, paś owce moje, paś baranki moje, a odchodzący z tego świata Piotr mówi, starszych proszę, paście stado Boże. Przekazuje dalej tę władzę, którą otrzymał od Chrystusa. Tak właśnie kształtowała się sukcesja apostolska w początku chrześcijaństwa i tak trwa do dnia dzisiejszego. Proszę Państwa, kolejny, ósmy argument za prymatem Piotra, a później jego następców, no to sam fakt, że był potrzebny ktoś, kto uzupełni grono apostołów po śmierci samobójczej Judasza. Wspomnieliśmy już o tym, że ten wybór Macieja dokonał się pod przywództwem Piotra, ale zwróćmy uwagę, że Piotr uzasadnia, iż potrzeba jest, aby to grono zostało uzupełnione. I teraz pomyślmy, skoro potrzebny był następca Judasza, który zdradził Chrystusa i nie przyjął od niego przebaczenia, to cóż dopiero, jeśli chodzi o Piotra. Skoro kolejny, skoro był konieczny następca Judasza, można powiedzieć, przejął jego sukcesję, to cóż dopiero, jeśli chodzi o Piotra. Wydaje się, że tym bardziej konieczny jest następca Piotra właśnie na zasadzie rodzącej się y, sukcesji apostolskiej. No i wreszcie ostatni argument, po który dzisiaj sięgniemy, mianowicie y, wiemy, że w Nowym Testamencie mamy dwa listy świętego Piotra, czyli teksty zupełnie natchnione, nieomylne. Fragment jednego z nich słyszeliśmy przed chwilą, Paście stado Boże. Więc musimy zdać sobie sprawę, że te listy były skierowane do chrześcijan mieszkających w Azji Mniejszej. A proszę Państwa, to nie kto inny jak święty Paweł zakładał gminy w Azji Mniejszej. To są między innymi te, które są wymienione w Dziejach Apostolskich, gdy mowa jest o pierwszej podróży misyjnej świętego Pawła, to tam powstają te kościoły. I to są te kościoły, które też pojawiają się w pierwszych trzech rozdziałach Apokalipsy, tak zwane siedem kościołów Apokalipsy. Dzisiejsza Turcja to właśnie miejsce, gdzie powstawały te pierwsze gminy chrześcijańskie zakładane przez Pawła. Paweł apostoł żyje, Paweł apostoł jest wtedy w Rzymie, podobnie jak i Piotr, ale uwaga, to nie Paweł, założyciel tych kościołów, kieruje listy do kościołów Azji Mniejszej, ale Piotr. Pierwszy i drugi list świętego Piotra skierowany jest właśnie do tamtejszych wyznawców Chrystusa, co świadczy o randze tego apostoła, czyli o jego prymacie. No i w tym samym kontekście zauważmy jeszcze jedną rzecz, że ojcowie Kościoła z drugiego wieku pokazują nam taką ciekawostkę, że już po śmierci Piotra Apostoła, nie wiemy dokładnie, czy był to sześćdziesiąty czwarty czy sześćdziesiąty siódmy rok za czasów Nerona, Piotr umiera. Wiemy, że żyją jeszcze inni apostołowie. Mamy na sto procent pewność, że żyje wtedy święty Jan. Ale gdy niektórzy chrześcijanie mają pytania, mają wątpliwości, to nie piszą listu do świętego Jana, który na sto procent żyje, i ewentualnie do innych apostołów, którzy przypuszczalnie też jeszcze żyją, ale piszą listy do Rzymu, do następców świętego Piotra. A to znaczy, że prymat i sukcesja była już wtedy bardzo mocno związana z Rzymem i pierwsi chrześcijanie zamiast do apostołów w różnych trudnościach zwracali się już do następców świętego Piotra, czyli uznali ich za ważniejszych od żyjących apostołów.
Jeżeli poskładamy te dziewięć argumentów w jedną całość, to proszę Państwa, wydaje się bardzo logiczne przyjęcie zarówno prymatu, jak i sukcesji apostolskiej. Natomiast odrzucenie tych dwóch prawd, w które wierzymy w Kościele katolickim, wydaje się mało logiczne, ponieważ okazuje się, że wtedy każdy z tych fragmentów oddzielamy od siebie i nie traktujemy ich łącznie. Przy kanonicznej lekturze prymat papieża, jego następców i sukcesja apostolska wydaje się oczywista. Bardzo gorąco dziękuję dzisiaj za uwagę i serdecznie zapraszam na naszą kolejną audycję za tydzień.